Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Jaki tu uśmiechnięty dzisiaj.
Szczęśliwy, prawda? Słońce wyszło, ładna pogoda. Elektryki mają dłuższe zasięgi.
Myślałem, że dlatego, że kupiłeś sobie nowe auto elektryczne.
Że użytkuję nowe auto elektryczne.
Użytkujesz nowe auto, ale wiesz co, nie będziemy, zrobię ci dzisiaj przykrość, nie będziemy rozmawiali dzisiaj w ogóle o Volkswagenie ID4.
W ogóle.
Sorry, jest inny temat.
Dobra. Mów.
Dotyczący również samochodów elektrycznych i wydaje mi się, że na tyle fajny, że warto mu poświęcić kilka minut. To znaczy jedno ze stowarzyszeń, których w Polsce jest coraz więcej, zajmujących się elektromobilnością, czy jedna z organizacji branżowych, jak zwał, tak zwał, postuluje o to, żeby były dopłaty do używanych, co ważne, używanych samochodów elektrycznych. Ja uważam, że to jest świetne, ale to ty jesteś od doceniania. I więcej niż tylko tak.
Tak, bardzo dobry pomysł. <laughs> Jesteśmy w Unii Europejskiej.
Tak.
Widzę tutaj potencjalny problem. Taki, który się może... Nie, poważnie, bardzo dobra inicjatywa. Aczkolwiek zaraz...
Ale poczekaj, bo czemu problem?
Już ci mówię czemu. Bo jeżeli auto zostało kupione z dotacją i jeszcze masz dostać drugą dotację na zakup tego samego samochodu, no to ktoś się może obruszyć i powiedzieć, no, nie, tak to się nie uda.
Czyli chcesz powiedzieć, że jeżeli samochód został sprowadzony na przykład z Norwegii, gdzie były dotacje, co prawda Norwegia powoli, chodzą słuchy o tym, że już ma się wycofać z tego pomysłu, to jeżeli to do tego auta dostaniemy dotację w Polsce, to trochę takie, wiesz, odwrotne podwójne opodatkowanie, tak?
Gdzie były dotacje? Mhm. Jeżeli auto zostało tak, kupione w Unii i w Unii zostało sprzedane jako używane i ktoś ma dostać dotację jeszcze w Unii, z tej samej Unii, na to auto, to widzę, że może być potencjalnie problem. Zresztą skądinąd słuszny, tak? Bo to auto już było...
Ale z drugiej strony, jeżeli coś naprawdę ma przyspieszyć rozwój elektromobilności, ja uważam, że to jest pomysł świetny, dlatego że ostatnio nawet o tym chyba rozmawialiśmy, czy w którymś z naszych przedostatnich odcinków, że jednak nowe samochody elektryczne w dużej mierze kupują firmy, przedsiębiorcy.
Tak.
A jeżeli byśmy spojrzeli na statystyki, to gro nowych rejestracji to są samochody jednak używane.
Chociaż z drugiej strony wiesz, jak jest trwałość takiego projektu, w sensie taki samochód, jak kupujesz go z dotacją, to musisz utrzymać ten samochód u siebie i wykonać ileś tysięcy kilometrów.
Jak to jest? Bo ja, wiesz co, nie kupowałem nigdy auta z dotacją, więc nie znam się.
Nie, no jasne, dobra, ale jeżeli faktycznie ta trwałość zniknie, jakby
Ale to znaczy, że musisz go użytkować, jest w umowie zapis, że musisz go użytkować przez określony okres?
musisz go użytkować, podejrzewam, że tak, ja nie pamiętam umowy tak naprawdę teraz, którą tam procesowaliśmy. Znaczy, nie mówię teraz o Polsce.
Czyli nie możesz kupić samochodu z dotacją dzisiaj, jutro go sprzedać, bo...
Tak, nie wiem jak było z dotacjami na zachodzie Europy, ale podejrzewam, że też była jakaś trwałość tego projektu, tak to się mówi. Więc jeżeli trwałość wygasła, no to podejrzewam, że możesz go wtedy sprzedać i ktoś może go dostać jeszcze raz na niego dotację. No to jest pytanie takie trochę tricky, tak jak to się mówi, ale czemu nie?
Mhm.
Tak, samochody, nawet samochody używane powinny mieć możliwość dostania jakiegoś wsparcia, jeżeli nowe dostają.
Poza tym, wiesz, no, nie ma co ukrywać, to by zwiększyło rozwój tego segmentu rynku, a wydaje mi się, że obawy, które były jeszcze rok, 2, 3 lata temu o trwałość samochodów elektrycznych, że ich nie warto kupować, bo bateria, bo to, bo tamto, bo zasięg się skraca, no to już dzisiaj jesteśmy w stanie włożyć to między bajki i powiedzieć, bez obaw można kupić, tak?
Można kupić. Tanio jeździć, można kupić, mało się psują. Wszystko okej.
Dobra, ten temat zostawiamy. Druga rzecz, która mnie szalenie ostatnio zainteresowała i wydaje mi się, że bardzo mało się o tym mówi, a powinno, to jest fakt, że podjeżdżając na szybką stację ładowania, nie zawsze powinniśmy korzystać z szybkiego ładowania, tylko samo AC może nam wystarczyć. A mam wrażenie, że kierowcy, którzy podjeżdżają pod przysłowiowego Greenwaya, bo on ma najwięcej w Polsce chyba tych szybkich stacji ładowania.
No więcej ma Orlen.
Okej, cały czas ten Orlen mi nie przechodzi przez słowa w kontekście stacji ładowania.
Mhm.
Chodzi mi o to, że warto by było jednak korzystać z tego AC, bo być może CCS komuś będzie bardziej potrzebny w danej chwili.
Tak, znaczy to zależy od tego, jak eksploatujesz samochód.
Wiesz.
Ja też ostatnio ładowałem się, mogłem wybrać szybkie ładowanie, ładowałem się wolnym, ładowałem się AC, nie DC.
Mhm.
Z tego względu, że akurat samochód, którym byłem, już pod koniec przyjmował trochę mniej tego prądu, czy dużo mniej na DC, więc bardziej efektywnie było naładować się na AC. Są takie przypadki, to nie jedna marka, ale kilka tak ma, zwłaszcza kiedy samochód
Mhm. Dlaczego bardziej efekt... Aha, bo to mówisz już o końcówce.
o końcowej fazie, więc jakby to wszystko zależy od tego, do czego, ile tego prądu potrzebujesz, bo jeżeli ładowanie jest płatne, to faktycznie nie ma to znaczenia, jeżeli ładowanie jest bezpłatne, no to każdy bierze tyle, ile wlezie i po prostu.
Jasne, zostawmy, bo tych bezpłatnych stacji jest coraz mniej.
Ale tak, ale jeżeli to jest nawet ładowanie bezpłatne, to czasem efektywniej tą końcówkę będzie naładować AC niż DC. I to jest jasne. Natomiast masz rację, że powinna się wytworzyć taka kultura ładowania, nawet już do tego stopnia, że jeśli nie ładujesz, znaczy nie potrzebujesz ładowania, nie ładuj się na tej stacji. Jeżeli to jest tylko i wyłącznie hobbystycznie, no to się nie ładuj.
Mhm.
Ale zdarzają się takie przypadki, gdzie samochody elektryczne podjeżdżają, zwłaszcza w centrach handlowych, i wykorzystują miejsca do ładowania jako miejsca postojowe, nie podłączając nawet kabla. A niektórzy użytkownicy chcą być na tyle fair, czy w swoim rozumieniu fair, bo to z fair jest naprawdę, to z fair nie ma nic wspólnego, że podłączają wtyczkę, ale nie rozpoczynają procesu ładowania na płatnych ładowaniach.
Mhm.
Udają, że się ładują. No i wtedy to już jest takie trochę naginanie rzeczywistości.
Wydaje mi się, że jest to problem. On będzie narastał, bo na pewno dużo szybciej będzie przybywać samochodów elektrycznych niż stacji ładowania, Spójrz, jaka jest struktura w centrach handlowych, mimo że tych stacji, wiesz, jest coraz więcej, ale zdarzają się sytuacje, że niestety no, nie zawsze już jest to miejsce wolne.
Ale
I poczekaj, poczekaj, to jest bardzo ważne, co powiedziałeś. Jaki jest pomysł na to, żeby do takich sytuacji nie dopuszczać? Że właśnie, żeby nie traktować tego jako miejsca postojowego.
to jest tak,
Ja mam jeden, ale słucham ciebie.
ja ci powiem, jak wygląda w ogóle moja filozofia podróżowania autem elektrycznym.
Mhm.
Byłem ostatnio w Łodzi i tam miałem spotkania, które zajęły mi powiedzmy 2 godziny. I obydwa te spotkania były, tak się udało, w promieniu 1,5 kilometra od ładowarki. I wiedziałem, że jak zostawię samochód na AC, mimo że on się nie naładuje do 100%, to spokojnie wrócę do Warszawy. I w międzyczasie gdzieś tam sobie te spotkania odbyłem. Więc to było wystarczająco komfortowe rozwiązanie dla mnie.
Bo ty jesteś, to co mówisz, to robisz. Czyli to, o czym my tutaj rozmawiamy, wdrażasz to w życie. Nie jesteś farbowanym lisem. Ale większość, no może nie chciałbym obrażać większość, ale część kierowców nie zachowuje się tak jak ty. Część kierowców no właśnie traktuje to tak jak powiedziałeś, jako miejsce do parkowania. No i teraz co zrobić, jaki jest pomysł na to, żeby temu zapobiegać? Bo to się pojawia. Coraz częściej kierowcy samochodów elektrycznych dyskutują o tym na różnego rodzaju grupach, forach dyskusyjnych i wiesz, zrobienie zdjęcie, czy kogoś tam oznaczenie, otagowanie, no jeden się przejmie, drugi ma to w dupie, no więc...
No wiesz, no mówiliśmy o tych trafikarach, które stoją i zajmują miejsca.
Mhm.
Całe szczęście ten proceder został ukrócony. Wydaje mi się, że to już...
No patrz, według mnie są dwa pomysły.
Mów.
Przerywam, wchodzę ci w słowo. Na zewnątrz to jest to, co już niejednokrotnie podkreślaliśmy i ty co sam mówiłeś, opłaty parkingowe. No i to powinno działać pod warunkiem, że to zostanie wdrożone.
No powinna też, wiesz, no w galeriach handlowych powinna też skutecznie działać ochrona. Jest wyraźnie napisane, miejsce do ładowania samochodów, znaczy w trakcie ładowania. Nie ładuje się,
No dobra, no i co ta ochrona ma zrobić? Panie, nie można? Wyjdź pan? Muszą być, według mnie albo powinien być, wiesz, kij i marchewka, czyli jakieś kary. Nie wiem, czy galeria handlowa jest w stanie to w jakikolwiek sposób wyegzekwować.
nie wiem.
Nie mam zielonego pojęcia.
Akurat w Galerii Mokotów jest to strefa ruchu, więc działa tam kodeks ruchu drogowego, więc można wezwać policję i powiedzieć, że stoi samochód, który jest nieuprawniony i dostanie mandat już za to.
Mhm.
Pytanie tylko, czy komuś się chce.
Mhm.
Najczęściej ludziom się nie chce.
Najczęściej, no nie sądzę, że w ogóle ktokolwiek będzie sobie, być może jeszcze nawet zanim ta policja przyjedzie, to ta osoba odjedzie.
Ale wiesz,
Słuchaj, my żyjemy w czasach, kiedy do ciebie szybciej przyjedzie zamówiona pizza niż policja. To o czym ty mówisz?
tak, no wiesz co, z drugiej strony, jako człowiek, który jest biznesowo zaangażowany też w elektromobilność i podjeżdżam do takiej galerii handlowej, stoją stacje naszego partnera biznesowego, na przykład Revnetu, albo gdzieś jestem pod hotelem, stoi stacja Noxo.
Mhm. Mhm.
I teraz stoi tam samochód elektryczny i nie jest podłączony, bo on po prostu wydaje mu się, że wygodniej jest się zostawić na takim miejscu. I teraz z punktu widzenia biznesu, wiesz co mnie trafia?
Jest to złe.
Bo mówię tak, okej, ale ktoś za te miejsca, czy Revnet, czy Noxo, Płaci.
Ja wiem. Mhm.
Czy Greenway nawet na swoich stacjach wynajmuje te miejsca, płaci za to czynsz.
Mhm. Tak.
I teraz przyjeżdża osoba, która korzysta z usług i chce i mówi o tym, że jest mało infrastruktury, a z drugiej strony w sposób zupełnie nieodpowiedzialny zajmuje te miejsca.
No to ja ci tłumaczę.
Samochód elektryczny, który nie jest ładowany, powinien być tak samo traktowany w umysłach kierowców, jak samochód spalinowy.
Wiesz, jakie ja zaproponowałbym rozwiązanie dedykowane właśnie do galerii handlowych, żeby przewrotnie, żeby to nie były dobre miejsca, żeby stacje ładowania były rzeczywiście daleko oddalone, bo w Galerii Mokotów według mnie, jest w warszawskiej Galerii Mokotów, jest to bardzo źle rozwiązane.
Koniec. Miejsce premium.
Tak, jest to miejsce premium na zerowym poziomie, przy samych drzwiach, więc ludzie, nie tylko kierowcy samochodów elektrycznych, ale także inni też, sam widziałeś to, niejednokrotnie to wykorzystują, bo to są miejsca premium.
Radiowozy widziałem czasem.
Natomiast również w warszawskiej Sadybie to już jest bardzo daleko. To jest gdzieś tam w ogóle tą ładowarkę wcale, jeżeli nie znasz garażu, ciężko znaleźć. I tam rzeczywiście samochody, które się nie ładują, nie podjeżdżają, nie zajmują tych miejsc, no bo mają milion lepszych miejsc. Wczoraj byłem w...
Tylko wiesz co, nie szukajmy wytłumaczenia. No to jest po prostu kultura.
No tak, ale jak ty chcesz nagle nauczyć, wiesz, kierowców kultury? No są tacy i tacy. No sam wiesz, jak u nas z kulturą jest na drodze. No ja nie chcę tutaj nikogo...
No miałem taki przypadek w Warszawie, że jeden z taksówkarzy tak się bardzo zirytował, że jadę buspasem samochodem elektrycznym, bo widocznie nie był obeznany z prawem, czy z obowiązującymi ustawami, że mało gazu pieprzowego na skrzyżowaniu nie wyciągnął, żeby mnie potraktować, że zajmuje mu pas, do którego nie jestem uprawniony.
Mhm.
No jestem, niestety. Nie trafiło.
Edukacja, edukacja, edukacja. Ale wróćmy jeszcze na moment. Patrz, budują się nowe centra handlowe, nowe galerie. Kto decyduje o tym, gdzie będzie stała stacja ładowania? Operator, deweloper?
Często to jest wypadkowa kilku czynników, bo instalacja stacji ładowania, czy budowa stacji ładowania to też są koszty. I czym stacja jest dalej od rozdzielni, tym te koszty są wyższe, więc często to jest business case, który mówi o tym, że tutaj po pierwsze jest to dobre miejsce, tak jak mówisz, może nie powinno być dobre, żeby zniechęcać takich cwaniaków, nazwijmy ich po imieniu, ale z drugiej strony to też jest ograniczenie kosztów doprowadzenia instalacji do miejsca, gdzie ta stacja powstanie.
Aha, przyłącze, instalacja. Mhm. Okej, a deweloperzy czy zarządcy galerii handlowych mają totalnie gdzieś to, kto tam będzie się ładował, tylko mają stację postawia.
Chyba wiesz, że prezes jeździ elektrykiem.
Słucham?
Chyba że prezes jeździ elektrykiem i chce mieć blisko do wejścia.
No tak. No tak, ale wiesz, do czego zmierzam, że to nie jest, że tu się liczy pieniądz, prawda? Czyli musi coś...
Ale zobacz, w łódzkiej manufakturze tam faktycznie te miejsca są w takim specyficznym miejscu. Nie przy parkingu, tylko trzeba wjechać.
Nie byłem. Znaczy byłem w manufakturze, ale nie ostatnio.
I tam się nie zdarza, żeby parkowały samochody nieuprawnione albo w stanie nieuprawnionym.
Mhm. No właśnie do tego zmierzam. Ba, ja wczoraj byłem w promenadzie i tam też jest, wiesz, potężny parking i zewnętrzny, i wewnętrzny. Tam stoją
Dwie.
dwie stacje Greenwaya, czyli 4 stanowiska są dostępne.
Wiesz co, muszę powiedzieć tak, był ruch. To znaczy był ruch, ale jestem wręcz, chciałbym pochwalić tych kierowców, którzy tam się ładowali, dlatego że wiesz co, to działało bardzo fajnie, naprzemiennie, szybko, więc ewidentnie oni wchodzili po to, żeby tam zrobić zakupy, wykonać jakąś czynność, przez chwilę się ładują, odjeżdżają i tam nie było, wiesz, jakichś takich nieuzasadnionych blokad.
No wiesz, no stacja płatna, stacja płatna.
Ba! Jeszcze jedna była niesamowita historia była taka, że akurat byłem świadkiem tego, że podszedł kierowca, odłączył samochód, bo mu się naładował, przestawił miejsce obok i z powrotem wrócił. W związku z tym można?
O to chodzi, o to chodzi.
Brawo, proszę pana.
Brawo.
Takich kierowców nam potrzeba. O takich kierowców tu, w tym programie my walczymy. Ja i Michał. Michał i ja. To by było na tyle.
Ale co, kończymy już, tak?
Cześć, Michał. Tak.
Takim pozytywnym akcentem?
Tak.
Cześć, Paweł.